Witam serdecznie. Dzisiaj przystępuję do wymiany pompy. Pompy we Fiacie pięćset. Niestety samochód bardzo ciężko, już bardzo ciężko odpala. Miał na początku delikatne problemy. Niestety problem się nasila. Wczoraj pompę miałem wyciągniętą, wyczyszczoną. Niestety nic to nie dało. Samochód przestał noc w chłodzie i w dalszym ciągu problem jest taki sam. Na początku demontujemy kanapę, zaczynając od dwóch śrub. Ja oczywiście zdemontowałem ją wcześniej. Kanapa jest tutaj zaczepiona na takich zaczepach. Mamy pełen dostęp do pompy. No cóż, narzędzia szykuję, przystępuję do pracy. Na początku zaczynamy od odpięcia przewodu zasilającego paliwo i oczywiście kostki, która doprowadza prąd do samej pompy. Następnie przystępujemy do odkręcenia plastikowej nakrętki, delikatnie pobijając. Ja mam do tego oczywiście gumowy czy kauczukowy młotek. Tak jak powiedziałem, delikatnie pobijamy, aby ją odkręcić. Górna nakrętka mocująca odkręcona, pompa jest luźna. Warto sobie naszykować jakieś wiaderko, bo z samą pompą wyciągniemy też troszkę paliwa. Trzeba uważać oczywiście, żeby nam ta zielona uszczelka nie wpadła do zbiornika. Pompa zdemontowana, tak jak widać, otwór do zbiornika, w zbiorniku paliwo, a sama pompa, tak jak powiedziałem, w koszu jeszcze ma mnóstwo paliwa. Stara pompa, nowa pompa, nowa pompa, stara pompa. I tak jak wcześniej wspominałem, w samym koszu, który tutaj się znajduje, było jeszcze około pół litra paliwa. Paliwo idzie oczywiście z powrotem do zbiornika po wcześniejszym przepuszczeniu przez gazy, ewentualnie przez kilka warstw papieru. Pamiętajmy oczywiście o zabudowaniu pływaka, który był zdemontowany na czas podróży. Nic prostszego. Wkładamy go do otworu. Tutaj jest zabezpieczenie. I to wszystko. Idzie z powrotem do dziury, czyli do zbiornika paliwa. Przy samej zabudowie pompy pamiętajmy o tej wypustce, która wchodzi w wycięcie, które zaraz pokażę. Jest tutaj, tak jak wcześniej wspominałem, jedno małe wycięcie, aby przy zakręcaniu sama pompa się nie obracała. Nowa pompa, tak jak widać, na miejscu. Zakładamy tą, powiedzmy, obręcz, zakręcamy pomalutku, delikatnie, dociągamy silnie, przytrzymując pompę dociśniętą na dół. Pompa zabudowana, zakręcona. Oczywiście przykładamy delikatnie śrubokręt i tak jak powiedziałem wcześniej, pobijamy młotkiem, najlepiej gumowym. Podpinamy kostkę elektryczną. Kostka elektryczna podpięta, tak jak widać, przewód paliwowy i oczywiście na końcu budujemy osłonę, którą wcześniej miałem zdemontowaną. Odpalamy samochód, sprawdzając, czy nie ma ewentualnych wycieków, ale mam wrażenie, nie wiem, czy mikrofon jest to w stanie wychwycić, ale tak jak mówię, mam wrażenie, że słychać nawet, jak pompa pracuje.
Osłona pompy, tak jak widać na załączonym obrazku, zabudowana. Popuszczam dwie śrubki i buduję siedzisko. I taki jest efekt końcowy. Kanapa zabudowana, koniec pracy. Dziękuję za uwagę. To na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia.